Witam Was w kolejnym odcinku w części trzeciej. Tak. No. Dzisiaj mam taki robotniczy dzień, że musiałem to podzielić na trzy części. Pierwsze. Część pierwsza musiała być podzielona na część drugą z powodu, że musiałem pójść do kościoła. Potem była część druga. Część druga z powodu, że musiałem zjeść obiad i w ogóle zjeść obiad, no i pojechać do babci, <clears throat> oddać auto, no to wiadomo, teraz jest część trzecia. Czym będzie przerwana część trzecia? Myślę, że niczym, no chyba że odjechanie od babci, ale to myślę, że będzie tyle trwało, że ja zdążę zrobić jeszcze 50 części tutaj, więc na spokojnie. Mamy w końcu święty spokój, więc zaczynamy. O. Ej, halo, co się stało? Jak ja się tu pojawiłem? Wow! Trójmiasto! Władysławowo! W końcu żyje! Znaczy, no na przykład cały mój kraj jest padnięty w gruzach, ale najważniejsze, że chociaż ma ten 1 kilometr kwadratowy. Najważniejsze, że chociaż mam wakacje i marzenie każdego państwa, oczywiście tego, który ma niespełnione to marzenie, czyli że dostęp do morza! Każde państwo by chciało mieć dostęp do morza. <clears throat> Więc dlatego idealnie się odrodziłem. Zaraz, co to jest za małe państwo? No właśnie też się tak zastanawiam, co to jest za jakieś małe państwo otoczone nie wiadomo jakim państwem. Tak na serio to ja jestem czwarta Rzesza. Ej, słyszałeś to? No, słyszałem. Słyszałem. Czyli że wiemy pierwsze państwo. Pierwsze państwo jest zaliczone. Dobra. Czyli, że to jest czwarta Rzesza, na pewno, bo stąd się brał dźwięk. A co to jest to małe państewko? Przyznam się. To ja chciałem tam trochę terenów sobie wziąć. Ja jako Kanada wziąłem sobie tereny właśnie tutaj. Nie, co ja śpiewam.
O, pora to zniszczyć. Pora teraz zdobywać tereny. W ogóle co to jest za państwo? Które jest jedynym państwem, które graniczy ze mną. I czemu w ogóle Szwecja mi nie pomogła? Szwecja, daj mi tą bombkę 500 mocy. Teraz to już mamy moc 1000. Dawaj! Całe państwo zniszczę. A nie mówiłem, że całe państwo zniszczę? Od teraz to ja mam te tereny. Dobra, pora zniszczyć Krym. Ej! Zgadliśmy! To był na serio Krym. Co? A skąd wiesz? No bo normalnie, jak atakuje tam, to tam były same napisy Krym, witam w Krymie, nowe państwo Krym. Zapraszam, mieszkajcie tu, walić Polskę i Francję i Ukrainę. No przecież logiczne, co nie? Walić wszystkich. Wiesz, co tam było? Różne jakieś flagi. A wiesz, jaką mają flagę? No. Mają... Wiesz, jaka wygląda ich flaga? To jest taka Europa, co nie? Cała Europa, ale jest napisane X. Taki, znaczy jest Europa i na niej X taki. Ale frajerska flaga. Co to za frajerzy? Czekaj, czy każdy teraz ma taką flagę? Nie, no ja jako czwarta rzecz nie mam takiej. A jaką masz? Kiedyś wam pokażę. A. Ej, zaraz, bo ja jestem od morza do morza. Ej, no w sumie, a ja w sumie też jestem od morza do morza XD. Ja również jestem od morza do morza. Ja też. I ja jako Portugalia. A. Co to za dwa jakieś państwa? Ej, zaraz. Nie wolno mi kraść terenów. Co to Katalonia? No nie wiem, pojawiła się nowa Katalonia i Katalonia. Ej, no nowa Katalonia, oddawaj te tereny. Nie. Ja też nie oddam Francji ani Hiszpanii swoich terenów. <laughs> Dobra, ja mam gdzieś to. Dołączam do tej wojny wraz z Francją. No, właśnie, ja też dołączyłam wraz. Czyli Portugalia i Hiszpania dołączyli do wojny. Jej! O, ale fajnie.
Hahaha. I teraz aby tylko trudniej. Ha, wcale nie, no. Tylko łatwiej, bo będę miał więcej terenów i będzie dłuższa walka. Jak ja uwielbiam walkę. Ja nie, ale za to okazuje się to fajne, bo się fajnie atakuje, bo zawsze wygrywam te walki i jest fajnie. To tym razem przegrasz. Przegrasz, tak, tak, tak. No zobaczmy. Jeszcze się okaże. Na razie mam tyle terenów i przegrałam już, ale mam tyle terenów, że nawet jestem większa od Ukrainy i od Francji. A co do Algierii, to jestem tak na bitce. Więc nie masz co rywalizować. <laughs> Haha, nie mam. To niezłe powiedzenie. No to zobaczymy. No rób co chcesz. Tak? Dzięki. To tak na serio tajny plan. Wszystko słyszałam. A, mój tajny plan, żeby właśnie skłamać Polskę, poszedł w bagno. Mhm, fajnie. Ha, ha, ha! I co masz teraz do powiedzenia? Za chwilę jeszcze Francja z lewej strony cię dobije. Mam do powiedzenia to, że przynajmniej mam Danię. Ale i tak jest źle. Jeszcze boję się, że za chwilę będzie UK. Puh, miecz, krew leci mi tak, opada mi głowa, jeszcze wszyscy biorą moje tereny. No, a Francja podaje ten papierek, żeby nie było krwi na mieczu i taki koniec. No, a ja... Uuu! No, jak zwykle, zawsze tak samo. Nigdy, nigdy, nigdy moje marzenia się nie spełnią, ale staram się. Staram się, żeby UK w końcu nie było takie agresywne wraz z Francją i Polską. I żeby Szwajcaria nie była śpiąca. W sumie to ona przespała wszystkie wojny. I oczywiście nigdy nie udało jej się zniszczyć, a jakoś tym cudem to nawet jak się, to jakoś, <laughs> no jakoś ona dostała w piernicz. Przez to, że po prostu pomyśleliśmy. W końcu cały skład nasz pomyślał, że uuu, idealny pomysł, żeby idealny pomysł, żeby Szwajcarię zaatakować, bo ona znowu chce przespać wszystkie wojny. A w ogóle która to jest wojna światowa?
Chyba piąta. Nie, wtedy była trzecia. I to była ta Rosja zniszczona. To jest czwarta wojna światowa, o ile się nie mylę. Tak, czwarta, no może nie światowa, tylko bardziej europejska, ale nazwijmy to światową. Aha. A nie, w sumie to rzeczywiście, bo Meksyk się bije z Panamą, bo Panama jeszcze się odrodziła, no tak. A, no i Brazylia się bije z Argentyną i z Urugwajem. A w Afryce Algeria próbuje zniszczyć Gigaczada. To on zmienił nazwę na GigaChad? No to nie. <laughs> A, <laughs> I na dodatek też w Azji Chiny jakieś plany mają coś na Japonię. Nie wiem co to Japonia chce być imperium i takie rzeczy. Psyt, Francja! No. Skoro my sobie gadamy z Niemcami jakieś śmieszne rzeczy, to mam plan. Podbijemy ich. Idealny plan. O, coś szepczyliście? A, tam jakieś sprawy, to nic o tobie. To wiesz co, nie, my nie próbowaliśmy w żaden sposób cię pokonać, więc to nie musisz się niepokoić. Aha, tak myślałem, że pewnie będzie taka odpowiedź. Czy to prawda? Nikt nie wie. No gdzie? Prawda. Okej, wierzę wam. No to Niemcy, powiem ci Niemcy, że ogólnie Szwecja przestaje mi pomagać. To nie jest źle. <laughs> Ja nie mogę! Udało nam się pokonać czwartą Rzeszę. Jak to możliwe, nie wiem. Ja też nie wiem, jak to możliwe, ale jakoś na hita padły. Czy może nie na takiego hita, no ale no. Dużo terenów im przejęliśmy. No. <laughs> Widzowie, w końcu znalazłem idealne miejsce, ale dobra, to XD. Skoro mam tyle terenów, to czemu nie mieć ich więcej? A został nam ostatni kraj do odkrycia. A, no i zresztą jeszcze te Bałkany, ale... Czekaj, sprawdźmy jedną rzecz. A, już wiem, co to było! Wiesz, co to było? No? To był kraj... Kostka Rubika? A no rzeczywiście, kostka Rubika niepodległe. Co jest grane? Czwarta Rzesza niepodległe i Krym niepodległe. Teraz dopiero dostałem jakąś kartkę od UK. Czy UK to wszystko wiedziało, a my właśnie... A ja nawet zrobiłem plany w Paryżu. No.
Aha! No serio ty zrobiłeś plany w Paryżu? Ale przecież jak ty miałeś Paryż, jak ty byłeś zaatakowany i nie było Paryżu w twoim kraju? A, jakoś tam dostałem się do Paryżu. Całe miasto było co prawda spalone, ale no jakoś tam jeszcze udało się coś robić, więc no. Aha, ja nie wliczam. Ej, Ukraina. No. Pamiętasz, jak byłaś w NATO? No. Ja się boję jednej rzeczy. Jaki? Że Rosja powróci. Ale jak ma powrócić? Przecież tutaj jest pilnowane. No a co jeśli jakieś tajne plany, coś, coś? A czwarta Rzesza nawet zniknęła. A ja się i tak coś niepokoję. Ale i co to jest tam? Gdzie? Za tobą. O nie, Rosja powróciła. Dobra, przynajmniej było easy. Uff, całe szczęście. No. Co, Rosja powróciła? Nie, zniszczona już przez Kazachstana. O, tam coś przyjmować. Oj, ręka mi odpada od tego ścierania. W sumie na tym kanale, gdy się interesuję tą geografią, to już miałem tak nie raz. Jak my żyjemy? Nie wiem, ale wiem, że jesteśmy jedynym państwem, które tutaj jeszcze jest. Co? Czy państwami? Oj, tak cię nienawidzę, Iran. Ja w sumie ciebie też. No i świat. Czekaj, powinienem już w sumie dawno zmienić rok. Dlatego nie zrobiłem jeszcze. To dajmy, że przypuśćmy, że jest 2120 na przykład. Dobra. Okay, jest 2120. No i świat tak powrócił do normy prawie, że, ale jest trochę inaczej podzielony na państwa. Tak lekko inaczej, państwa lekko inaczej wyglądają, ale bardzo podobnie. Więc zobaczmy, jak wygląda świat. Myślę, że można to nazwać od nowa.
Prawie, że od nowa, bo to jest taki świat 2022, więc no. Czemu ja jestem taka biedna, a wszyscy mają strefę euro, znaczy nie wszyscy, ale no dużo państw ma euro, a ja tylko z tymi złotówkami i taka biedna. Trzeba naprawić. Ale jak będę większa, to będę biedniejsza, więc na pewno mi to nic nie da. Ale mam plan. Mam tajemniczy plan. Węgry. No. Ile? I czy jesteś biedny? No, jestem. A. Tania na pewno jest, bo ona nie ma normalnych pieniędzy. Tylko ma tam korony duńskie. Dobra. Napadnę bank Niemców. Dobra, napadnięte są 5 banków. Więc superancko. No i zawsze jestem przejęty przez Rosję. Łe. Typowa Finlandia. Dobra, mogę dołączyć do strefy euro? Tak! Wywalamy cię ze strefy euro. Wywalaj Niemcy. A. Piękny plan. Uuu, Polska ma tereny przy Rosji, ale tu zimno, jednak nie chcę tu mieć. Jeszcze Rosja mi tam zaatakuje mnie i będzie problem. Kaliningrad mnie wkurza, atakuje go. Litwa! No, połączymy się? Jasne. Haha, a jednak Rosja zaatakowana. No i też reszta. <laughs> Białoruś, Łotwa, Estonia, no, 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 fajnie.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. I to na tyle w tym odcinku.